Nie. Kupił te. Przywiózł bimbo. Roberto po chwili przyjechał syn jej. No, kurwa, pchnął ją na taki kurwa. Małe kurwa było i ją pchnął. Jak ją pchnął tak kurwa, to kurwa na, przy samej dupie kurwa pękło i chuj, nie?
Pękło. Rajtuzy pękły, rajtuzy.
No. No kurwa. Córka zostawiła jego, no już najebany swoją. Kurwa. No i rozumiesz, że to w sobotę córka zadzwoniła i tak mówiła, zostaw Jurka i to przejdzie. Nie? No tak. Niedziela, sobota, niedziela, poniedziałek, wtorek, środę, kurwa, dzwoni. Jurek dzwoni po pogotowie.
Boli.
Boli jak chuj. Może kurwa, zejszała się kurwa, nie mać tego. Wiesz, ręczniki tego, tego, na kolanach kurwa, sprawdza, nie może tego kurwa. Przyjechał pogotowie. Z Bełchatowa, nie? Tam się Patrzę, za godzinę ją kurwa przywożą. No kurwa jego. Pierdolu dożył zastrzyk, tak, to ją nie bolało, nie? Chcieli ją zostawić tam na obserwację, nie?
No jak nie chce, no to nie, no to wiesz, nie ma, <clears throat> nie ma siły.
To proszę podpisać, podpisała i przywieźć. Co się dzieje?
No to błąd.
To zastrzyk przestał,
Jak nie wyraża zgody.
No tak, tak.
zastrzyk przestał działać,
Zaczęło boleć, kurwa.
zaczęło boleć jeszcze gorzej. Kurwa, wiesz jak to, chłop to jeszcze by tam jakoś śmieć. A kurwa kobieta, kurwa już. Przyjechali drugi raz. Ale już inni, nie?
Nie,
Tak się pierdoliło i tak. Proszę pani, pani zrezygnowała, nie? Teraz jesteśmy w stanie, panią ma w ciąży.
no tak, tak, bo tak, tak.
No, bo w tym czasie, kurwa, tam ktoś, kurwa, umiera, a my to przyjechaliśmy, to pani yy, nie wyraziła
No tak.
Jak idziemy?
zgody. Jeszcze tym bardziej,
A, prawo.
jeszcze tym bardziej o, okazuje się, że kurwa zadzwonił jej syn z Warszawy.
O.
Ha, tak szybko kurwa oni te przyjechali.
Przyjechali, nie?
No to całe szczęście, że rozumiesz, było ciśnienie jej zbadali, nie?
Aha.
Ciśnienie jest kurwa, wiesz, Prawie dwieście.
O kurwa, to, to nie to za wysokie.
No, no. Wysokie, to ją to rato, to ją ratowało.
Kurwa, kosmiczne.
Zbić te ciśnie.
No tak, tak, no za wysokie.
Za wysokie, no bo poczekała tam chyba z dwie godziny było. I rozumiesz, dostała to. Ej, musimy iść tam do, ej, Tomek, musimy iść, kurwa, kupić te.
Tomek.
A, to jest Ferrari. No. I proszę ciebie, i rozumiesz, siedziałem dwie godziny, ja z nim rozmawiałem. No ona wyciąga dwie stówy, czterysta złotych. Widziałem, nie? No Jurek był.
Aha. No, ty masz tobie kurwa dać na ten to.
Ten. Jurek był.
O, weź, no czego mam wychodzić?
Ale już się kapłem, że ona chce im kasę dać.
No, to kurwa. Tak, no kurwa bratu dać, kurwa to.
No.
Ja pierdolę, no.
No. I posłuchaj. Brat akurat przyjechał. No i wejdź, bo ona naszykowała, kurwa, kazała mi wyjść, bo naszykowała po jednemu dwie stówy dać i drugiemu.
O kurwa.
Tam jak on tam weszedł, no to rozumiesz, oni się bali z kasą. Chuj, nie wzięli tej kasy.
Nie, bo to myślę, że prowokacja czy coś się, wiesz, boją, nie?
Tak, no i się bały, kurwa, nie?
No.
Od razu mnie wyjebała, kazała wyjść.
Tak, tak. A chuj wie, czy kamery nie zamontowali, czy coś, się boją, co?
Tak.
Ty, ci nikt nie weźmie.
A jeszcze dom był skamerowany cały, nie?
No tak, tak, oni mają na sobie też kamery, nie, nieraz to wiesz, tak.
Tak, bo oni mają we.
No pierdolą, tak.
Tak? Nie wzięli. Ale wjebali zastrzyk dożylny. Nie możemy panią wziąć, bo operacji nie ma, nie kwalifikuje się już pani, żeby zostać, bo podpisała tam pierwszy raz, nie?
Ech, pstro w głowie.
I kurwa, wiesz co? Żeby mi, ona sama mnie wyjebała. Bo kurwa bym tam opiek a siedział kurwa chuj tygodni.
No tak.
No tak liczyłem, bo oni powiedzieli. Trzy miesiące to naj... Nie, poczekaj, ja ci dam kasę.
Tomek.
Tomek. Czekaj. No tak.
Oczywiście.
A tędy nie idziemy?
Kurwa nie ogolony.
Jaki tam nieogolony. Kurwa. Po świętach jesteś, miałeś przejścia. Siostra, wypadek, no to wiesz. Nie zawsze tak jest, jak się tego chce, nie?
Syn kurwa samochód kupił, kurwa.
O! No elegancko.
I mówi, jak mu nawali, to kurwa se kupi, kurwa, to będzie miał zastępczy, nie?
No tak, i bardzo dobrze.
Kurwa, wiesz co, awantura dzisiaj jak chuj, dobra. Witam, mówi, jestem kurwa głupia? Już kupił mu samochód, skąd on kurwa pieniądze?
<laughs> No i dobrze, Jurek, i coś się...
A jak mu dawałem co miesiąc sto złotych, tysiąc złotych, to przez rok, kurwa, to już sobie kupił piękny samochód drugi.
No, co odłożył i kupił, no. No i dobrze, dobrze. No, no nie przepił, nie tego, tylko sobie kupił. No i bardzo dobrze, bardzo dobrze, Jureczku, tak trzymać.
No myślałem, że jaja mu to pierdolę, nie wiem.
Tak. <laughs>
Nie, mówię, zostało trochę.
Dobrze, Jureczku, spokojnie. Ten Tomasz.
No i co miałeś tam w tej paczce?
No co? Orężada, cukierki, takie batoniki czekoladowe,
No. No tam coś
dwie, dwie kiełbaski,
gdzieś z dwadzieścia kilo, nie?
ciasto. Co ty?
Nie?
Z osiem kilo, może pięć?
O, to co oni pierdolę, że najebane były, kurwa.
Jakie dwadzieścia kilo, co ty? Nie, no tak miło, wiesz, tam to jest ten pasztet, chyba dwa pasztety. Ten.
Słuchaj, ja i tak, bo pełna lodowa chlania, kurwa.
A, no
I teraz muszę Tomkowi przynieść. Dostanie tam tego. To, to nie to przyniosę. Ty tego kurwa nie wiesz, a co ja tam im? Tyle tam zjeść na płocie. Jak siedem dni pił, tak siedem dni nic nie jadł. Tylko kurwa wy. Jakąś herbatkę, to kawkę wy. Mm. Szkoda gada. Ten, a ten ma nie?
Tak, ale on tam ma własne ścieżki.
No.
Będziemy spotkać dzisiaj, nie? Z koleżanką spotkać, nie? Tak, nie? Ale my dzisiaj nie, jutro mogę iść. Bo zaległy urlop mam, nie?
A no.
No. No i to się tam... Ja dałem,
No bo pięć minut mamy.
No to z przeorem jak się rozgadali,
kurwa mać. Dałbym, kurwa,
i to się okazuje, że to normalny facet się.
tak.
Tylko tak gadał.
Nie taki bątą.
Ale tak gadał. Bo widzisz, że wiesz, tu wszyscy prości, to to wiesz, przystosował się.
No. Jeszcze litra byś, kurwa, ty, <laughs> do pół litra bym powiedział.
Jak, jak dożyjemy następnego do świąt, dwa zero siedem.
Tak.
Przepraszam, czy możemy taki mały załącznik?
To.
Tak, tego, żeby chmury rozgonić, nie?
To ci mówię, dwóch księży się spotkało.
<laughs> Zostało wszystko hop.
Jeden z jednej strony szedł, a drugi drugi. No. dwieście złotych dałem na ofiarę dla kościół, rozumiesz?
O, no to człowieku.
Siadaj tato księżonki, kurwa.
No to tak.
Z barku, kurwa, wyciągnąłem flachę, trzy szklanki, rozlałem to, kiełbachę, kurwa, przyniosłem. Jest taki ta barka.
No, święta to święta.
No, jak się to... Mm. A ja cię Kurwa, nie widziałem, proboszcz mówi.
No bo ja w, za konfesjonałem zawsze stoję po lewej, nie?
Mówi, tyle czasu to nie chodzi do kościoła.
<laughs>
Mówię, że na Limanskiego mieszkam i tam chodzę.
No.
A ten drugi z Limanowskiego, no kurwa, to pan, to ja tam kurwa cały czas, ja dopiero tu przyszłem, też pana nie widziałem.
Wszystkiego.
O no.
No to teraz, teraz mnie pan widzi, nie?
No, mówię, tyle ludzi, to pan wszystkich pozna.
Ksiądz mnie widzi.
Przecież, panie. O Jezu.
O, tu ma jakiś też.
No.
Leży przy tym. Rura jakaś metalowa.
A tu z tyłu wyszli taki wózek stał skórzany, wiesz. I fotel, nie? Chuj będę się targał z tym fotelem na chuj mi to potrzebne. Będzie gdzie kurwa tego. I tak go i są i tak nie. Ale Zosia go naje.
Ale zupkę teraz przyniesie, będzie wszystko dobrze, już jest dobrze.
No na syna i na tego wnuka.
A, nie no, przy Piotrek jeździ.
Zamiast do
Nie pije.
Gdzie?
roboty to one poszły na gorzołę.
Aha.
Rozumiesz?
A, no to nieładnie, babcię powinien zaprosić, kurwa, no.
No nie no, babcia była.
Aha, no to dobrze wszystko.
I babcia mówi,
Tylko że poszli w długą teraz.
A jak?
Irek, <laughs> kurwa, jak on przyjdzie do mnie spać, zaraz mu nie pomyśli.
<laughs> No życie, kurwa, jest takie życie. Trzeba się cieszyć, kurwa.
No, no ale wy, pierdoli się w ubraniu we wszystkim i śpi.
Jest moc, no. Czy u ciebie to jest tam do altany, kurwa, ranczo masz, kurwa.
I goły.
Człowieku, elegancko, u ciebie to jest elegancja.
Kurwa i później.
Musimy na, u Jurka, jak pozwoli, zrobić taką biwę trzydniową. Tam w, w, w altanie.
Ale to kobietę musi wysłać gdzieś do sanatorium.
Gdzie? No namiot się postawi tam w ogrodzie i będziemy, jak ktoś fiknie, to w namiot.
Wiele altanka to jest, nie?
No w altanie namiot się, żeby nie było widać, jak tego.
Teraz są trzy psy.
Daleko, daleko do sklepu nie jest.
Dwa mały, jeden tu. Włożyłeś
Tylko żeby nas nie, nie tego, nie?
to tutaj włóż tu, bo ja muszę mu dać. No i już dostałem ostrzeżenie, nie? Ona To to zabierać. Ja powiedziałem, ja nie muszę chodzić.
A tak to Jurek nie musisz, nie musisz, musisz, nie, bo, bo to wspomagasz, nie? Pomo pom tym. Pomoc, tym, pomagasz innym, no.
No, no.
Masz dobre serce i no.
No też tak mówię, nie? Że ja mam tego. No mi tyle jaj, kurwa, dała mi, co kurwa z tymi jajami zrobił?
No jak, jeź Jurek. O, właśnie miałem ci powiedzieć, żebyś przywiózł te jaja ze wsi. Kurwa, zapomniałem, no.
Nie no, mówiłeś.
Mówiłem, no ale no widzisz.
Przez telefon mówiłeś.
No.
No, no, no widzisz, no.
Ona mówi,
Zjadł wszystkie, no.
chłopakom podzieli chuje.
A nie, no rodzina to najważniejsza, no to mówię, nie no, wiadomo, że rodzinie, nie, no ale tam coś...
To wszystkie rozdałem, tego zostawiłem dziesięć serowych. Ugotowałem i słyszałeś o tym, że do lodówki nie wolno wstawać jajo. Do lodówki.
To, co teraz mówią na TikToku, na Facebooku, to człowieku, tyle.
Tak. No.
Jedni mówią tak, drudzy mówią tak.
Ale posłuchaj.
Wszystko czasu...
Najlepiej to zadzwoni do Ges- Gesslerowej i ona wszystko wyjaśni.
O tak, tak. Tak, wszystko
Wiesz, tam druga jest taka modela.
Ja wziąłem,
z umiarem wszystko jest dobrze w tym.
ugotowałem już trzy tygodnie, kurwa, w szafce były, nie?
A no to za długo, nie no, trzy tygodnie to nie.
Te, kurwa,
Ale ugotowane.
No, ale to za długo. Chyba też, nie, no nie wiem, no.
ugotowane i proszę ciebie, tak świeże.
<laughs> No to być może, no nie wiem, no nie wiem.
A z lodówki jak dziesięć wziąłem, bo kobieta chodziła, mówię, to masz tam te dziesięć złotych, za te dziesięć jajek z lodówki.
Jak czegoś to nie wiem. Tak. Aha.
Kurwa. Ugotowałem to, tego kurwa w środku aż zielone.
<laughs> No dobrze, dojrzałe.
Mówię, chuj.
<laughs>
Tak. No, ale może się zatruć, nie?
No to no trzeba uważać.
I kasę robiliśmy, teraz pójdziemy z kasy. Stały sobie kasy. I teraz, proszę ciebie, muszę czekać do dwudziestego piątego.
No to jest niedługo, dzisiaj dwudziesty.
No to trzy dni.
No.
No jak zabraknie, to nie zawsze poprosi.
No kurwa. Dasz radę.
To będzie wolno, kurwa, bo Jurek jest goły i wesoły.
Stały dochód masz, pasywny, no to kurwa. Każdy by tak chciał mieć.
Nie chodzi o to, bo tam z jedzeniem to jest pół tego. Ale chcesz piwko wypić, nie możesz.
A no tak, tak, tak. No jedzenie zawsze wiesz, masz, nie?
A tu zobacz tak. Adaś się doczekał.
No teraz mi zniknął, nie?
Ba, już się
Za to się popłynęli. No i dobrze, co tam sobie żałować.
Biedronki potem, potem kurwa wina.
Dobrze, dobrze. Oby tylko moc była, to wiesz, najważniejsze.
To to wina są.
A Marenka, wiesz, jest, jest dobra. Ojej. Młody pożywcze poszedł do Marka. Marek zmęczony. Mówię, co? Dzwoni do mnie, mówi, przynieś powerbanka.
Zobacz, jak dużo ludzi to jeszcze tylko No, poczekamy jeszcze pięć minut. Jak się ta kolejka kurwa zmniejszy. No to będzie
No, ta trzynasta.
Niższy na